Witajcie, dzisiaj pokażę Wam aplikację Red Time. Jest to taki zegarek, który wyprodukowany został przez polskiego dewelopera i ma on za zadanie takie, żeby pokazywać nam godzinę w nocy i nie oślepiać nas przy okazji. Tak to wygląda. Jest to naprawdę bardzo prosta aplikacja, nie ma tutaj jakichś specjalnych ustawień. Jedyne, co możemy zmienić, to czas. Jeżeli chcemy, żeby nam wyświetlało na przykład AM czy PM, trzeba ustawić czas oczywiście na 12 godzin. Natomiast nas, Polaków, oczywiście to nie dotyczy, bo my ustawiamy czas na 24 godziny. Możemy wyłączyć sekundy, włączyć, zmienić jasność. Co jest fajne, możemy sobie zmienić czcionkę. Jest tutaj dosyć dużo tych czcionek, także każdy, myślę, że znajdzie coś dla siebie. Dlaczego ja Wam prezentuję tą aplikację? Prezentuję ją dlatego, że mam do niej kody i wystarczy po prostu mnie śledzić na Twitterze, gdzieś tutaj na pewno to zamieszczę. I te kody pojawią się prawdopodobnie powiedzmy dzisiaj między godziną 17 a 18 na moim koncie na Twitterze i tam będziecie mogli tą aplikację sobie za darmo zdobyć. Tych kodów będzie 4, także myślę, że dla każdego wystarczy. Dzięki za oglądnięcie kolejnego filmu. Trzymajcie się, na razie.